Ale dzisiaj jakiś taki smutny dzień jest znowu, bo się zrobiła jesień, już taka totalna jesień, więc kazanie będzie, żeby było trochę weselej i żeby się rozruszać. Nie, to nie jest takie bardzo wesołe kazanie. To jest o tym, że na samym początku Ewangelii, tam gdzie są opowieści o tym, jak Jezus żył, nie? I jak mówił, żebyśmy my żyli, to gdzieś na samym początku jest, w 6 rozdziale od początku Nowego Testamentu, jest mowa o tym, żeby się nie troszczyć o nic. No, żeby nie myśleć, co będziesz jeść i co będziesz pić, ale tam jest jedno kluczowe zdanie, tylko jedno zdanie, które można sobie zapamiętać na długo, na cały dzień i na całe życie właściwie. I to jest jedno zdanie, które uzasadnia, dlaczego się nie troszczyć o nic, chociaż brzmi bardzo idealistycznie, jakoś tak hipisowato nawet. I to jest zdanie, które Jezus powiedział, a brzmi, że no takie zadał retoryczne pytanie, czy życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż ubranie, odzienie? Tak powiedział retorycznie. No i przeciętny człowiek dzisiaj by powiedział, oczywiście, że nie. Życie nie jest niczym więcej niż jedzenie, a ciało nie jest niczym więcej niż ubranie. Albo inaczej mówiąc, chodzi o to, że w życiu życie można skoncentrować do starania się, żeby lepiej zjeść i się ładniej ubrać. I na tym koniec. To jest całe życie. Ja byłem wychowywany mniej więcej w takim duchu, ja wiem, przy takiej zasadzie niepisanej, że życie nie jest niczym więcej niż jedzenie i ubranie. Że jak wychodziłem z domu, to mama mówiła, weź się ubierz. A jak przychodziłem do domu, to pytała, czy bym coś zjadł. Nie? I na tym się właśnie do tego się całe życie sprowadza. W filmie Dzień Świra to jest <laughs> jakoś opisane tą zupą pomidorową, nie? Że przychodzi gość do domu, ma problemy natury egzystencjalnej, myśli o życiu, o wszystkim myśli, a mama jest tylko zainteresowana, że zupę zjedz przynajmniej, pomidorowa dobra, zjedz zupę, zjedz. No i mama też nie czytała Ewangelii Mateusza i 6 rozdziału, w którym Jezus mówi, że czy życie nie jest czymś więcej niż zupa pomidorowa. No, dla mamy nie jest, ale dla tych, którzy słuchają tego Jezusa, no powinno to pytanie być czymś do zastanowienia się i do może nawet przyjęcia jako jakiś fundament życia. Bo rzeczywiście dopóki życie będzie niczym więcej niż jedzenie i ubieranie się, i szukanie, żeby mieć gdzie mieszkać, spać, żeby zarabiać więcej, żeby być bezpiecznym, a bezpieczeństwo jest rozumiane znowu jako pewność, że w przyszłości będziesz miał co jeść i gdzie mieszkać, gdzie spać i w co się ubrać. Dopóki do tego się sprowadza całe życie, no to marnie będzie z tym chodzeniem za Jezusem. No bo właściwie to kazanie to ja tutaj do chrześcijan mówię teraz.
Dla wszystkich innych też, ale do wszystkich innych to mnie to nie obchodzi aż tak bardzo teraz. Teraz mówię do chrześcijan, którzy powinni być jakimś wzorem, mieli być solą tej ziemi, przykładem, świecić dla innych i pokazywać, myślę, że w dzisiejszych czasach to, co najwięcej mogą pokazać i to, czym najbardziej świecić, to właśnie tym zdaniem, żeby człowiek patrzył na takiego delikwenta, co to mówi, że chodzi za Jezusem, albo nawet nie mówi, ale widać po nim. I człowiek widzi, że to jest ktoś, dla kogo życie to jest coś więcej niż jedzenie, mieszkanie, sprzątanie, ubranie. Bo tak Jezus zresztą powiedział, że tak powinno być. No i to jedno zdanie można sobie gdzieś tam napisać na czole, na ręce, wytatuować albo dużą czcionką na drzwiach wejściowych, po to, żeby pamiętać, żeby się znowu nie rozmienić na drobne w życiu. Bo mimo że to Jezus mówił to w kontekście o tym, żeby się nie troszczyć o jedzenie, nie, i mieć inne cele w życiu, niż takie drobnostki. No, powiedział właśnie gdzieś tam w okolicach tej wypowiedzi, mówił, że chodziło mu o to, że to jest drobnostka przecież, jedzenie i spanie. O to wszystko zabiegają ludzie, a tak naprawdę to powinno być przy okazji. I porównał nas do ptaków, które nie sieją, nie rżną, nie zbierają, nie chodzą do pracy, nie przejmują się tym, a jakoś tam się żywią. No jakoś tak się tak dzieje, że większość z nich nie umiera. No już kiedyś tam umierają, ale jakoś tak ogólnie działa to i Bóg o nich dba. A my jesteśmy dużo więcej warci niż ptaki i życie człowieka też powinno być więcej warte niż ilość jedzenia i jakość jedzenia, jaką skonsumował w ciągu życia. Tak sobie myślę, czytając to, co Jezus mówi. No, więc coś do pomyślenia na dzisiaj i na całą resztę życia. Jedna rzecz do zastanowienia się, czy życie nie jest czymś więcej niż jedzenie, spanie i takie potrzeby i szukanie też tego na przyszłość. Jeżeli nie jest czymś więcej, no to Jezus się coś pomylił. Jeżeli jest czymś więcej, no to jest drugie pytanie, konsekwencja tego pytania, więc dlaczego żyjesz tak, jakby to życie nie było niczym więcej niż tylko jedzenie, ubranie i zapewnianie sobie tego na przyszłość? Dlaczego na przykład mając dzieci myślisz głównie o tym, żeby one miały co jeść i gdzie spać? Życie nie jest czymś więcej niż jedzenie i spanie? No jest, myślę ja w każdym razie, a co myślisz sobie ty, to już sobie pomyśl i najwyżej skomentuj. Jedna rzecz bardzo prosta, ale żeby o niej pamiętać, to już nie jest tak łatwo. Ja myślę w ogóle, że problem z kazaniami dzisiaj w kościołach jest taki, że szukałem jakichś trudnych problemów, skomplikowanych, teologicznych, nie wiem, jakichś spraw takich zaawansowanych dociekają, jakie prawidłowe tłumaczenie słowa w Biblii powinno być jakiegoś tam, gdzie przecinek postawić. A to są proste sprawy fundamentalne, których my nie ogarnęliśmy. Ludzie, dzisiaj, zwłaszcza dzisiaj żyjący. Ludzie żyjący dzisiaj są bardzo skoncentrowani na konsumpcji i na potrzebach zupełnie banalnych, prymitywnych. A akurat w dzisiejszych czasach, paradoks na tym polega, że w dzisiejszych czasach problemem już nie jest głód, że nie będziesz miał co jeść. Problemem jest to, że się obżerasz, jesteś gruby. To jest problem w dzisiejszych czasów. I paradoks na tym polega, że mimo, że jedzenia jest pełno i nie ma żadnego problemu z tym, żeby nie być głodnym, nawet nic nie robiąc, nie pracując, jest mnóstwo na to sposobów najróżniejszych. Nawet jeżeli już, nawet o tym Bogu nie myślę, samemu nawet można załatwić, no to mimo, że w takich czasach żyjemy, to nigdy chyba wcześniej ludzie tyle nie myśleli o żarciu, co w dzisiejszych czasach. Kiedy dzisiaj mają zabezpieczone te podstawowe potrzeby, to właśnie ludzie o tych potrzebach podstawowych najwięcej gadają, najbardziej się tym kierują i najwięcej myślą. A życie jest czymś więcej niż jedzenie i spanie, i ubranie, i żeby było ciepło i kaloryfer działał. No. To tyle. Coś do pomyślenia. Kazanie na dzisiaj. Mówił Martin Lechowicz. Komentuj, wpadaj na odwyk.com. Dzięki.